Co Bóg odbija przez to, co teraz przeżywasz. Zamknij oczy, chcę się za ciebie pomodlić. Słowo Boże przypomina nam w 2 Koryntian 4:7. Mamy zaś ten skarb w glinianych naczyniach, aby niewątpliwie moc przewyższająca była z Boga, a nie z nas. Ojcze, to życie czasem przypomina gliniane naczynie, kruche, a nieraz nawet pęknięte. Proszę, objaw tej osobie, że to właśnie przez te pęknięcia Twoje światło świeci jeszcze jaśniej i że jej wytrwałość jest cichym świadectwem Twojej mocy, która podtrzymuje. Jej słabość jest sceną dla Twojej chwały. Napisz w komentarzach: moje życie będzie świadectwem. Proszę, nie zapomnij zasubskrybować i podziel się tą wiadomością. Pomóż mi nieść Słowo Boże. Do zobaczenia w następnym filmie.